Ponieważ a i alfa traktujemy jako dane, zatem do wyznaczenia objętości musimy wyznaczyć tylko wysokość tego ostrosłupa, czyli długość odcinka OS, gdzie O jest punktem przecięcia przekątnych podstawy, czyli przekątnych kwadratu. Oczywiście rozumiemy to wyznaczenie h w ten sposób, że wyrazimy to h za pomocą alfa i za pomocą a. Na pewno pojawi się jeszcze jedna literka a, ponieważ we wzorze na objętość musi wystąpić a do potęgi trzeciej. Zaetykietujmy jeszcze wierzchołki i narysujmy wysokość ściany bocznej trójkąta ABS, czyli odcinek SE prostopadły do odcinka AB. To nam pozwoli wykorzystać trójkąt prostokątny AES, w którym występuje kąt ostry alfa. Aby teraz doprowadzić do powiązania wysokości ostrosłupa z krawędzią podstawy A i z kątem alfa, możemy wykorzystać jeden z dwóch trójkątów prostokątnych, albo trójkąt AOS, albo trójkąt prostokątny EOS. Przedstawię dwa rozwiązania. W pierwszym rozwiązaniu wykorzystam trójkąt AOS. Oznaczmy przez B krawędź boczną tego ostrosłupa i odczytajmy długość tej krawędzi bocznej z trójkąta AES. Na początek interpretujemy stosunek ramion tego trójkąta, trójkąta prostokątnego, jako cosinus kąta alfa. To nam daje b równe a dzielone przez 2 razy cosinus alfa. Po podstawieniu tego wyrażenia do wzoru stwierdzenia Pitagorasa dla trójkąta AOS dostaniemy równanie z jedną niewiadomą h. Pozostawiamy h do kwadratu po lewej stronie, a prawą stronę sprowadzamy do jednego ułamka. Może jeszcze wyłączmy to, co się łatwo pierwiastkuje i zauważmy, że wyrażenie w nawiasie, gdyby zmienić znaki, jest równe cosinus 2 alfa. Stąd w nawiasie mamy minus cosinus 2 alfa. Teraz po spierwiastkowaniu dostaniemy wzór na h. To, że mamy minus pod pierwiastkiem, nie powinno nikogo niepokoić, przecież alfa ma miarę większą niż 45 stopni, co oznacza, że 2 alfa jest kątem rozwartym i sam cosinus 2 alfa jest ujemny. Zatem pod pierwiastkiem mamy wyrażenie dodatnie. Podstawiamy to h do wzoru na objętość i dostaniemy taką ostateczną postać. Zauważmy, że występuje tutaj podwójnie funkcja cosinus, także może to nie jest najładniejsza postać, nieco ładniejszą z jedną funkcją trygonometryczną pokażę w drugim rozwiązaniu.
W drugim rozwiązaniu przejdziemy z alfa i a do wysokości wielkie h, do wysokości ostrosłupa, za pomocą wysokości ściany bocznej, czyli małego h. Nie potrzebujemy już krawędzi bocznej b. Korzystamy z trójkąta AES, z którego chcemy wyznaczyć małe h. Małe h dzielone przez połowę a to przecież tangens kąta alfa, co nam daje taki wzór na h. Tutaj mała dygresja, mówiąc małe h czy też wielkie h, oczywiście mam na myśli małe lub wielkie litery, bo akurat wielkości tych odcinków, ich długości są odwrotne niż te moje nazwy. No ale dobra, wiadomo, o co chodzi. Teraz podstawiamy to h pisane małą literą do wzoru stwierdzenia Pitagorasa z trójkąta EOS. To nam daje równanie z jedną niewiadomą wielkie h i podobnie jak ostatnio przekształcamy to równanie w taki sposób, aby łatwo dało się spierwiastkować. To nam daje taki wzór na wielkie H. Po podstawieniu tego wyrażenia do wzoru na objętość dostaniemy taką ostateczną już postać odpowiedzi. Zauważmy, że jest nieco ładniejsza, ponieważ występuje tylko jedna funkcja, niż ta odpowiedź z pierwszej metody, ale proponuję samodzielnie sprawdzić jako pożyteczne ćwiczenie, że oba wyrażenia są sobie równe.